Byłem na Ukrainie. Miałem okazję parokrotnie być na Ukrainie. Wziąłem z sobą grupę Niemców. Wziąłem samochód, busa i byliśmy u jednego Żyda w domu. On miał dziewięćdziesiąt osiem lat. To był Żyd, który pod koniec swojego życia przyjął Mesjasza, Jeszuę, Jezusa Chrystusa do swojego serca. Pewien Żyd ze Stanów Zjednoczonych przyjechał i ochrzcił go u niego w domu, w wannie. On nie mógł chodzić, był prawie całkowicie ślepy. Kiedy siedział i opowiadał historię swojego życia, ta grupa Niemców przysłuchiwała się. Ja siedziałem z boku. I człowiek wierzący z Niemiec w pewnym momencie, nieoczekiwanie, wstał, podszedł do tego siedzącego Żyda. On siedział na fotelu i ukląkł przed nim. Wziął go za ręce, ucałował jego ręce. A ja na to patrzę, wszyscy zamarli, o co chodzi? I zaczął mówić, a tłumacz tłumaczył. Mówi, słuchaj, ja jestem dzisiaj osobą wierzącą. Mój ojciec był w Wehrmachcie, tutaj w tych stronach. Niszczyli Żydów. On brał w tym udział. Ja dzisiaj poznałem Mesjasza żydowskiego. On jest moim Panem i Zbawicielem. A i Izajasz mówi, że przyjdą do ciebie synowie twoich gnębicieli, padną ci do nóg. Ja chciałbym to dzisiaj zrobić przed tobą. Słuchajcie, on padł na kolana, trzymał jego ręce i mówi, chciałbym, żebyś się o mnie pomodlił. Żebyś mi wybaczył. Ja wyznaję te grzechy, te winy za mojego ojca, którego już nie ma. Słuchajcie, ja patrzyłem na to ze łzami w oczach, jak wryty. Byłem tego świadkiem. Biblia mówi, że przyjdą synowie twoich gnębicieli. Padną ci do nóg. Będą cię przepraszać. Będą prosić o wybaczenie. Ten człowiek wierzący zdawał sobie z tego sprawę. Zrobił to, ale tysiące, tysiące to zrobi w przyszłości. Za co? Za jakie winy? Za jakie krzywdy? Za chwilę o tym powiemy. Zachariasz. Izajasz powiedział, tak mówi Pan, oto ja skieruję do niego dobrobyt jak rzekę i bogactwo narodów. Jak wezbrany strumień, wtedy ich niemowlęta będą noszone na ramionach i pieszczone na kolanach. Słuchajcie, Hitler krzyczał do Niemców w czasie drugiej wojny, jeszcze przed, jak doszedł do władzy, pański narodzie! W swoich przemówieniach w Reichstagu. Pański narodzie! A oni w to uwierzyli, że są pańskim narodem. I rozpętali potężną wojnę. Ale Bóg już ma pański naród. Wyznaczył pański naród. Czy się to komuś podoba? W większości się to nie, oczywiście nie podoba. Czy też nie?
Żydzi będą pańskim narodem w tym czasie, nad wszystkimi narodami. Dlaczego aż tak wielkie błogosławieństwa? Zachariasz napisał, że błogosławieństwa będą tak obfite, że dziesięciu mężów ze wszystkich języków, narodów odważy się i uchwyci się rąbka szaty. Chwycą się jednego Judejczyka, mówiąc, pójdziemy z wami, idziemy za wami, bo słyszeliśmy, że z wami jest Bóg. Dziesięciu jednego Żyda. Dlaczego tak wielkie błogosławieństwa? Zastanawialiśmy się kiedyś nad tym? Bóg odpowiada na to. A wy będziecie nazwani kapłanami Pana. Sługami naszego Boga mianować was będą. Z bogactw pogan będziecie korzystać, a ich sławą będziecie się chełpić. I uwaga, za to, że hańba ich była podwójna. Izajasz sześćdziesiąty pierwszy rozdział, szósty werset. A zniewaga i opluwanie były ich udziałem. Dlatego odziedziczycie podwójną cząstkę, podwójne błogosławieństwo w swoim kraju i wieczna radość będzie waszym udziałem. Za to, że hańba wasza była podwójna. Co to za hańba? Okrutny bicz egipskich nadzorców, płonące stosy hiszpańskiej inkwizycji, pogromy w Rosji, nienawiść wśród narodów przez całe wieki, dziewiętnaście wieków prześladowań, Holokaust, sześć milionów ofiar żydowskich. I czytamy, że jeszcze Antychryst będzie ich prześladował w okrutny sposób. Za to, że hańba ich była podwójna. Odziedziczycie błogosławieństwo ponad miarę. To jest nagroda, którą otrzymacie za to pohańbienie. Bo użyłem was, jak wspomniałem, do określonego celu, by pokazać moje święte imię narodom, tobie i mnie. To jest Boży plan. Jakże wspaniały, jakże mistrzowski. Ale często Żydzi mówią, Panie, a nie mogłeś sobie tak kogoś innego wybrać? Że tyle czasu my dostajemy, to, to, to my tak, to nas wybrałeś, tak nas kochasz. I ostatnio słyszałem, że Mojżesz prosił, mówi, Panie, gdzie, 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 on się jąkał, nie? Gdzie, gdzie, gdzie mamy iść? I on zamiast miał powiedzieć, k, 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 powiedział Kanaan, a miał powiedzieć Kanada. Słuchajcie, mam tutaj banknot. Wielokrotnie byłem na Ukrainie, zjeździłem ją wzdłuż i wszerz. Z tych wszystkich krajów europejskich nie ma większej biedy. Nie ma lepszej ziemi czarnoziemu. Niemcy pociągami wywozili tą ziemię. A jedziesz samochodem, patrzysz, nieużytki, nikt tam nie pracuje. Pytam się, gdzie macie supermarkety? Mówię, tu super, supermarkety? No tylko w Kijowie, gdzieś w dużych miastach. A gdzie supermarket? Domowy ogródek, jak sobie cebulę posadzisz, czosnek, fasolę, kapustę. To jest mój supermarket. Jedziesz samochodem, a gdzieś tam hek- tysiące hektarów czarnoziemu, cztery kobiety z motykami w ręku, gdzieś tam w polu, patrzysz, one coś tam robią. Jakby Bóg odwrócił twarz.
Nie ma skutku bez przyczyny, jak ktoś powiedział, a dymu bez ognia. I powiem wam teraz moje zdanie, co widziałem i co, co zaobserwowałem. To dotyczy narodu ukraińskiego, naszego sąsiada. W tysiąc sześćset czterdziestym ósmym roku po, było powstanie kozackie pod przywództwem Bogdana Chmielnickiego. Wiecie, co on robił? dwieście tysięcy wymordował Żydów. Rozpruwał brzuchy kobiet ciężarnych. Wyciągał płody tych biednych, nienarodzonych dzieci. Rzucał to na bruk i kozakom kazał rozjeżdżać to końmi. Torturował, obdzierał ze skóry tych biednych Żydów. Ten kozak, Bogdan Chmielnicki. Wiecie, jaka jest tradycja u Żydów do dziś? Jeśli się wypowiada jego imię, Bogdan Chmielnicki, Żyd powinien powiedzieć, niech zaginie pamięć o nim. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku Ukraina odzyskała niepodległość. Zmieniono pieniądze z rubli na hrywny. W dziewięćdziesiątym pierwszym, przepraszam. I mennica wyprodukowała pieniądze. Za papierosy czym się płaci? Drobnymi, tak? Cały naród płaci piątkami za papierosy. Wiecie, jaka tu jest podobizna? Kto tu jest na tym banknocie? Bogdan Chmielnicki, kochani. Ten morderca z tamtego powstania. Do dziś nikt z rządu nie przeprosił za ten mord. A Bóg mówi, że porywa mnie wielki gniew na narody, które przyczyniły się do nieszczęścia Izraela wtedy, kiedy troszeczkę się na nich gniewałem. Porywa mnie wielki gniew na narody. I sytuacja gospodarcza i ekonomiczna Ukrainy, te nieporządki, że się nie mogą dogadać, ma swoje odzwierciedlenie, bo to jest Boże przekleństwo. Jak tam pojedziecie, jakbyście się znaleźli na innej planecie. A jak wjeżdżacie po dwóch tygodniach bytności na Ukrainie, wjeżdżacie do naszego kraju, to mówisz, to niemożliwe, że to jest Polska, że ja tutaj mieszkam. Jakie piękne drogi, jakie piękne domy. Nikt nie przeprosił za tego mordercę, a wręcz przeciwnie. Miasto jest nazwane Chmielnicki i jego, i jego podobizna tutaj. Niech zginie pamięć o nim za to, co zrobił.